Siema, siemaneczko widzowie. Proszę się przywitać. Proszę się przywitać.
Dzień dobry.
No.
Dzień dobry.
Good boy, good boy.
Proszę strzałę, proszę o strzałę.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
W dzisiejszym odcinku nie jesteśmy na Kastikowicach, lecz na Prezesowicach.
X D.
No, ym, i to jest serwer Survival, który założył właśnie Prezeso Kaczkunio.
No, no.
<laughs> Ptycho to jest taki dodatkowy gość.
Bro.
Taki...
Ale tu.
<laughs>
Ale tu. W ogóle poznałeś mnie w necie. W internecie dosłownie tak losowo.
No, poznałem go w necie, poz... Pre prezesa Kaczek.
Tak losowo, nie?
No, tak, tak dosłownie losowo.
Tak losowo.
Bo to zaczęło się tak, że po prostu prosiłeś o Discorda kogoś, bo nie miałeś z kim grać.
Ej!
Tak. Tak. Ty też.
Ej, prezes, prezes Kaczek, rozlej wodę. O tutaj, o. Bo chcę zrobić obsydian.
Poczekaj. Tylko zrobię... Y, gdzie? Y, tu?
Czekaj.
Au!
Nie. Czekaj. Nie, weź tą wodę.
Dobra. To idziemy do kopalni.
Weź tą wodę.
Czy co robimy? <coughs>
No, on chce obsa, on chce obsa.
O, to tu rozlej. Czekaj, jeszcze nie. O, dawaj teraz. Ja chcę, odsuń się, odsuń się, nie?
Zatrzymam nagranie jakby co. Spadłem. Przepraszam widzowie, że nie było przez chwilę, ale do Czarnobyla spadłem. <laughs> A, woda leci, woda leci, woda leci, woda leci, woda leci, woda leci, woda leci.
Nie.
A dobra, to ty, to ty, dobra, <laughs> to ty.
Żelazo.
Gdzie? O, moje. Bo wy, bo wy macie już wszystko.
Mam zabrać tą wodę? Dobra, już zabieram.
Wy macie już wszystko z żelaza.
Nie ma. Jak coś zabrałem wodę.
Ty śmieć.
Dobra, wchodź tutaj.
To ja jeszcze...
No idę! No ja idę.
J- jakaś kaczka płynie. <laughs>
<laughs> Daj, dajcie trochę pochodni.
Ja nie mam!
Dajcie trochę pochodni. Spadaj, to moje pochodnie.
Chodźcie tutaj, dzieci. Dzieci. Jeden tutaj. Jeden tutaj.
To ja tu. Ej, to gdzie ja mam? To ja tu.
No. Jeden tam. Więcej nie mam.
Daj pochodnie. O, jedna.
O, proszę podobnie.
Seria jestem. <coughs>
Daj ta pochodnie.
Ta jest moja.
Dałem ci.
No daj pochodnie.
Dałem ci!
Dał ci.
O, jedną.
Ym, dobrze, widzowie, odstopuję nagranie, y, jak już y, znajdę coś. Y, widzowie, widzowie, ym, wyszliśmy już z tych jaskiń, w których byliśmy. Ym, ale znaleźliśmy, no Ptycho znalazł najwięcej. Ja znalazłem czternaście diaksów i no odłożyłem je do skrzynki. No i na dzisiejszy odcinek to chyba tyle, chociaż nie wiem. Chcę na... No co mnie bijesz?
Nie kończ jeszcze, nie kończ jeszcze, bo y, możemy jeszcze raz pójść do jaskini albo zrobić coś innego.
Chodź.
Jak byłem w jaskini, już się tak zmęczyłem.
Masz za swoje.
No ja na pewno muszę iść.
Ja nie muszę.
Ja na, ja na pewno muszę iść do jaskini, ale do takiej bezpieczniej, do bezpiecznej, sorry, i sobie wykopię po prostu jakieś rzeczy.
Dobra, to ja...
Zaczęło mnie. Z- Zaczęło mi Minecrafta.
A, okej.
E,
Okay.
Stoi, stoję ciągle w miejscu.
no, zacięło cię.
To ja będę wykopywał drewno i dokończał budowę domku.
Ja chyba na to nie mam. Odkryłem.
O, wyrzuciło cię.
Tak?
No. Opuścił grę.
Byłem. Jestem. E.
Dobra.
Ej, m- mam złote jabłko z jaskini.
No. No.
Git.
sześćdziesiąt cztery pochodnie, trzy name tagi.
O, ty nie masz pochodni?
No bo w jaskini znalazłem.
Ale stary. A.
Kopie. Było i to bardzo dużo. Ej, ej, a, a idzie ktoś ze mną po trzcinę?
No, nie wiem, ja potrzebuję... Ja pierdzielę. Ja potrzebuję sadzonki dębu, to sobie <clears throat> ogarnę y, drewno i ten.
Ej, ale po, po co ty w sumie budujesz ten domek, jak, jak dasz mi te deski, no to już nawet dzisiaj może i ukończę.
I pójdę.
Ej, oddawaj! Oddawaj to!
No, typie, mam dwa serca i już ci oddaję. Oddałem, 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 oddałem.
Dziękuję. Dziękuję, poczekaj, masz, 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 chodź o tu. Oj, sorry. Denkę.
Boże, nie uleczy mnie to. Typie, brakuje mi trzech głodków.
No to ci dam jeszcze jednego. Masz.
Idę
E,
Nie.
trzcinę.
spadło.
Wiesz, to wezmę sobie ze skrzynki, o ile coś mam. A wspólnej coś jest?
No, nikt nie daje do wspólnej jedzenia. Jakbyś nie zauważył.
Się... Mo- Dobra, biorę z kogoś skrzynki i żarcie trochę.
Ej.
Nikt nie ma żarcia? Może ty masz.
Jak mi ukradniesz coś, jak mi coś ukradniesz.
Ty też nawet. Właśnie chciałem ci ukraść jedzenie, ale nie zrobiłem tego.
A... No nie ma tam jedzenia. Mogę ci oddać.
No to daj trochę.
To chodź na górę do domu.
Tylko daj żarcie! Daj żarcie!
Masz, masz, masz. Ej, o tu, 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 tu. Dobra, dałem.
Gdzie?
Daj.
Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, tu.
Masz chleb. Trzy, trzy chleba leży.
Ej, już idę.
Trzy chleba.
Chleb! Jak coś, to ja posadziłem y, te drzewa.
Okej.
Yy, ja potrzebuję kilka drewna.
Ej, Ptycho, mogę diaksy ze twojej skrzynki?
Nie.
Yy, co to jest? Z mojej też nie możesz. Jak...
Kto, kto, y, no, weźcie, zróbcie nam toolsy wszystkie.
Ej, to Antek, to weź moje te. Tycho.
O.
Weź moje te. I ty. Znaczy...
No i zrób nam, i, i zrób każdemu po siekierze, y, kilofie i łopacie.
Mi nie musisz yy, się kilofa i łopaty.
A, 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 ale,
To mi zrób, to mi zrób jeszcze motykę.
ale, ale wy, wy mi rzeczy dajecie, bo ja nie mam żelaza ani tego.
Dobra.
Yy, ja... Yy,
Drewno mogę ci dać.